Do nakręcenia dzisiejszego vloga zmotywował mnie SMS mojej żony. Podczas gdy ja pracowałem w stolarni, żona bawiła się z synkiem w domku zwierzątkami. Podczas tej zabawy, która polegała na chowaniu zwierzątek, okazało się, że jest ich aż 159. Żona napisała: ratunku, proszę, nie rób już zwierzątek. Wiadomo, że dzieci tworzą swoje własne słowa na określenie różnych rzeczy, przedmiotów czy też zwierząt. I tak było w przypadku mojego synka. Dla niego na przykład żyrafa to była duła. Duła, ponieważ ma bardzo długą szyję, dlatego duła. A tutaj mamy zebrę. Nie wiem dlaczego, ale dla niego zebra to po prostu hupa. Hupa, czyli zebra. Do wykonania każdego z tych zwierzątek przyczyniło się jakieś wydarzenie, które wydarzyło się naprawdę. Wydarzenie, które się wydarzyło. Do wykonania każdego z tych zwierzątek przyczyniło się jakieś wydarzenie, które naprawdę miało miejsce. Pewnego dnia byliśmy sobie na wycieczce w Kole, w jednym z marketów, podczas zakupów. Synek zobaczył na regale rysunek zebry. Odwraca się do mnie, biegnie przez cały sklep i krzyczy: tato, tato, hupa, hupa, hupa! Ja nie wiem, co pomyśleli sobie <laughs> ludzie obecni w markecie, ale ja pomyślałem sobie jedno. I tak oto po tym wydarzeniu powstała zabawkowa zebra, czyli hupa. A jaka historia wiąże się z żyrafą?
Pewnego wieczoru synek nie mógł zasnąć. Tata bierze go na rączki, tuli, śpiewa mu różne kołysanki i oczywiście wymyśla różne rymowanki i wierszyki. I tak było tym razem. Przez pustynię szła żyrafa, taka piękna ona była. Hipopotam ją zobaczył i mówi do niej tak. Hej żyrafo, hej żyrafo, co ty taką długą szyję masz? Hej żyrafo, hej żyrafo, co ty takie długie nogi masz? Hej żyrafo, hej żyrafo, co ty taki długi ogon masz? A żyrafa mówi tak. Słuchaj, hipcio, słuchaj, hipcio, jam żyrafą piękną jest. Wiele razy przy tym wierszyku, przy tej rymowance, synek zasypiał. A to prawda, żyrafa ma nie tylko długą szyję, ma też długie nogi i długi ogon. Synek przekonał się o tym po wizycie w zoo. Wśród tych 159 zwierzątek wyjątkowe miejsce zajmują dinozaury. Nigdy nie byłem mocny w dinozaurach, ale synek tatę zmotywował. Chciał czy nie chciał, musiałem poznać wszystkie te trudne i skomplikowane nazwy. Na przykład ankylozaur, parazaurolof, bambiraptor, triceratops, spinozaur, ichtiozaur, Stegozaur. Tyranozaur Rex. Diplodok. Troszkę tego jest. A na koniec krótka zagadka. Jakie to są zwierzątka? Łatwo nie będzie. Ciekawy jestem, kto zgadnie nazwy tych dwóch zwierzątek w komentarzu.